Siemka. Dzisiaj zajmiemy się rozliczaniem P I T trzydzieści osiem oraz pokażę Wam, gdzie można pobrać P I T osiem C i raport podatkowy na stronie X T B. Partnerem odcinka jest X T B, broker, z którego korzystam na co dzień. W pierwszej kolejności zajmiemy się skompletowaniem wymaganych dokumentów do poprawnego rozliczenia P I T trzydzieści osiem. Wejdź na stronę x t b kropka p l, zaloguj się do pokoju inwestora, a następnie przejdź do sekcji Mój profil i kliknij w zakładkę Dokumenty. Tutaj znajdują się wszystkie istotne dokumenty. Nas interesuje P I T osiem C oraz raport podatkowy. W raporcie podatkowym znajdują się zyski wygenerowane z zagranicznych akcji, E T F-ów, akcji ułamkowych oraz otrzymanych dywidend. Natomiast w P I T osiem C znajdują się informacje na temat wypracowanych zysków ze sprzedaży akcji oraz innych instrumentów pochodnych, a także ich koszty uzyskania. Istotną kwestią jest to, że niezależnie od tego, czy uzyskałeś dochód, czy też stratę, należy odnotować to w P I T trzydzieści osiem. Pamiętaj, że jeśli poniosłeś stratę, to w kolejnych latach, maksymalnie do pięciu lat, możesz ją odliczyć od uzyskanego przychodu. Gdy pobierzesz już P I T osiem C oraz raport podatkowy, wejdź na stronę e myślnik pity kropka p l. P I T możesz rozliczyć bezpośrednio na stronie lub pobrać program. Ja zdecydowałem się pobrać program na komputer. Kliknij Uruchom w sekcji Kreator P I T za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Wybierz sposób opodatkowania. Ja wybieram indywidualny oraz złożenie zeznania. Kliknij Wczytaj wstępnie wypełniony P I T. Podaj PESEL oraz przychód za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci oraz wybraną deklarację za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Kwotę nadpłaty możesz wpisać z różnych P I T-ów. W moim przypadku akurat w tych deklaracjach P I T wychodzi mi zero, a ze względu bezpieczeństwa kwota musi być różna od zera, czyli innymi słowy nie mogę przejść weryfikacji w ten sposób, a więc zostaje mi tylko możliwość dokończenia jej przez profil zaufany lub mObywatel. Ja zdecydowałem się na skorzystanie z profilu zaufanego. Wpisz e-mail, hasło i potwierdź kodem S M S. Jeśli również skorzystałeś z profilu zaufanego, to prawdopodobnie będziesz miał do wyboru wstępnie wypełnioną deklarację P I T trzydzieści osiem i nie będziesz musiał wpisywać tego wszystkiego ręcznie. W takim wypadku zaznacz P I T trzydzieści osiem, a następnie kliknij dalej. Powinieneś mieć automatycznie wypełnione dane widoczne na ekranie. Jeśli nie, to uzupełnij je ręcznie i przejdź dalej. Następnie możesz przewinąć ten film do sekcji Ostatnie kroki. Natomiast jeśli tabela jest pusta, kliknij P I T osiem C. Do przykładu wykorzystamy mój P I T osiem C oraz raport. Wpisz nazwę X T B S A.
Następnie podaj kwotę z pola trzydzieści pięć oraz kwotę z pola trzydzieści sześć. W kolejnym polu nic nie wpisuję, ale ogólnie chodzi o dodatkowe koszty, które masz udokumentowane, na przykład takie jak opłaty za prowadzenie rachunku czy koszty przewalutowania. No i w części E, jak widać, ja nie mam tutaj nic wpisane, więc zostawiam tak jak jest i zapisuję. Jeśli masz otwarte inne rachunki, na przykład u innych brokerów, to dodajesz kolejny pit osiem C w analogiczny sposób. Załóżmy jednak, że posiadasz rachunek tylko i wyłącznie na X T B. Kliknij dalej i teraz uzupełnimy pola zgodnie z raportem podatkowym. Tak jak wspomniałem wcześniej, w pierwszym polu możemy wpisać stratę z ubiegłych lat. Następnie wpisuję osiem złotych w polu zryczałtowany podatek od dywidend zagranicznych, a później wpisuję sześć złotych i dwa grosze w polu podatek zapłacony za granicą przeliczony na P L N. No i teraz klikam dalej. Opcjonalnie można przekazać półtora procent podatku na dowolny cel. Klikamy dalej, a następnie kliknij Zobacz deklarację, aby upewnić się, że wszystko jest na swoim miejscu. Jeśli wszystko się zgadza, to kliknij dalej, wyślij e-deklarację. Mam nadzieję, że chociaż trochę komuś pomogłem. W razie wątpliwości można śmiało spytać w komentarzu, staram się szybko odpowiadać. No i jeśli coś pominąłem, to przepraszam, ale na ostatnią chwilę nagrywam ten filmik, bo bardzo dużo mam ostatnio na głowie. W każdym razie do usłyszenia w kolejny poniedziałek, w kolejnej aktualizacji mojego portfela.